To jest program Gość Dnia, Grzegorz Gabor, dzień dobry. Z moim dzisiejszym gościem spokojnie mógłbym się spotkać w programie Sport Bliżej Nas, bo to wielki sympatyk żużla, sam uprawia pięściarstwo w Świętochłowickim Uczniowskim Klubie Sportowym Naprzód Lipiny pod czujnym okiem trenera Mariana Wilaszka, którego z tej strony gorąco serdecznie pozdrawiam. Ale dzisiaj chciałbym porozmawiać o jeszcze jednej bardzo pięknej pasji mojego gościa, o przywracaniu starym przedmiotom drugiego życia. Dzisiaj ze mną Łukasz Schön w studiu Śląskiej Telewizji Miejskiej.
Dzień dobry.
Witam, cześć, dzień dobry. Właśnie, już mogliśmy się przekonać, o czym dzisiaj będziemy rozmawiać i niejednemu pewnie łezka kręci się w oku, kiedy widzi ten sprzęt wokół nas, bo to naprawdę wiekowe już sprzęta, a ty im przywracasz drugie życie, świetność znowu, bo niektóre wyglądają katastrofalnie. Ty robisz z niczego coś. Skąd taka pasja?
Pasja wzięła się spontanicznie. Tak naprawdę zawsze się interesowałem historią, ale nigdy jakoś P R L-em. Zawsze to trochę wojny, ale nigdy to nie było stricte ukierunkowane na P R L. A dlaczego P R L? Bo tej historii jeszcze można dotknąć, bo przedmiotów starych, historycznych jest coraz mniej. Z czasów wojennych już praktycznie nie ma, a jeśli są, no to są albo falsyfikaty, no i ciężko jest zweryfikować, czy to jest tak naprawdę pra- prawdziwy przedmiot. Z P R L-u te przedmioty jeszcze są, jeszcze są dostępne. A pasja do, do zbierania z P R L-u się sama ukierunkowała. Na początku to było zbieranie wszystkiego tak naprawdę. To, co było stare, to kupowałem. Później trzeba było jednak trochę y, się skoncentrować na czymś, no bo miejsca też było w domu ograniczona ilość, więc zbieranie wszystkiego nie wchodziło w grę. No i tak właśnie głównie się skupiłem na, na radioodbiornikach, no i y, przedmiotach użytku domowego, A G D i R T V, tak?
Ale znajdzie tu coś y, prawdziwy y, smakosz soków na przykład, bo jest sokowirówka. Y, ktoś, kto słucha radia. Dziewczyny też tutaj znajdą coś dla siebie, bo są tutaj y, suszarki, są tutaj wentylatory, y, niezawodna, piękna, wspaniała farelka y, i jeszcze kilka y, innych przedmiotów. Y, to, co tutaj przyniosłeś, widać. A w sumie ile tych wszystkich przedmiotów masz?
Odkurzaczy jak liczyłem, no to dwadzieścia sześć się nazbierało, a radioodbiorników różnych, bo to i te małe, i, i te miniaturowe, i, i te właśnie stołowe, no to około trzydziestu, trzydziestu paru sztuk, nie?
Gdzie to w domu wszystko się mieści? Co najbliżsi na to?
W szafie. No, mieści się. Jest, jest walka, żeby to wszystko pomieścić, no bo, bo wiadomo, to jednak taki odkurzacz mało miejsca nie zajmuje, no ale z, z tatą dajemy radę jakoś, tak?
Powiedzmy, że to wszystko działa. Na, na zakończenie naszego programu spróbujemy Państwu zaprezentować przynajmniej namiastkę, bo tego wszystkiego oczywiście nie damy rady tutaj uruchomić.
Tak, tak.
Ale chciałem zapytać, co z tych rzeczy, które tutaj przyniosłeś, dla Ciebie jest najcenniejsze?
Najcenniejsze? Ja nie ma, nie ma takiej rzeczy. Ja myślę, że każdy z tych przedmiotów, który tu jest, to pochłonął mój czas. Bo te przedmioty nie były kupione w stanie dobrym ani idealnym, które można dać do szafy, tylko no, praktycznie każdy z nich wymagał jakiejś interwencji, większej lub mniejszej. I nie mam takiego czegoś. Ja nie jestem nastawiony na zbieranie przedmiotów unikalnych, czy, czy limitowanych, czy coś. Ja jestem nastawiony na zbieranie przedmiotów, których już nikt nie chce. Czyli takich typowych, nie wiem, ze złomowiska, ze śmietniska, no takich naprawdę zdewastowanych, nie?
Co było pierwsze? Pamiętasz?
Pierwszy był radioodbiornik, tak, Unitra Sobótka to była.
Jeszcze gdzieś tam w domu jest.
Jest, jest do dzisiaj.
Gdzie znajdujesz takie perełki? Bo niektóre, tak jak powiedziałem na wstępie, są w katastrofalnym stanie, niektóre w znacznie lepszym. Gdzie ogólnie rzecz biorąc można znaleźć coś takiego, żeby to później zreanimować, zreaktywować?
Głównie, gdzie można się zasilić w te przedmioty, to jest, są giełdy staroci. Na giełdach staroci jest, no naprawdę jest szeroki przekrój tych przedmiotów, od właśnie katastrofalnych do tych w bardzo dobrym stanie już po renowacji. Często też mi się udaje znaleźć przedmioty na przykład pod śmietnikami. I też się zdarzało, że były. Były sokowirówki, była farelka właśnie jedna. Też można trafić. Jest to już rzadkość, no bo dzisiaj już tych przedmiotów tak ludzie nie wyrzucają, bardziej idą w internet. No i też na złomowiskach też się udaje jakieś, jakieś rzeczy złapać.
Ale to, że znajdziesz, to jedno, przyniesiesz do domu, a to, żeby to naprawić, to już zupełnie inna bajka, bo przecież jeszcze trzeba znaleźć skądś części, pozyskać, bo tak jak powiedziałem przed chwilą, to wszystko działa. Więc raz obudowa, ten wygląd zewnętrzny, a dwa to co w środku, bo przecież jak musi to działać, to też w środku musi to być wszystko w należytym stanie. Jak, jak to robisz?
Jak to robię? Jeśli chodzi o odkurzacze, no to dużo wiedzy dał mi mój tata, bo on jest elektrykiem, więc nauczył mnie mierzyć te silniki, wirniki i tak dalej. No i to w sumie, bo młynki też działają na takiej samej zasadzie, ten wentylatorek, tam jest po prostu silnik, no i to można zmierzyć. Najgorsz, dla mnie największą trudność sprawiają radioodbiorniki. No bo ja z wykształcenia jestem informatykiem i z radiotechniką no tak średnio miałem do czynienia, no właściwie nigdy. I sprawiają mi najwięcej trudności z tego względu, że trzeba się samemu uczyć, jednocześnie też fora przeglądać. No dla mnie najtrudniejsze są radia, tak?
Niejednemu chyba zakręci się łezka w oku, oglądając ten sprzęt, słuchając Łukasza, bo jak Państwo widzą, to prawdziwy pasjonat, kocha to, co robi, a takich ludzi wbrew pozorom nie ma zbyt dużo, czy to w okolicy, czy, czy w naszym kraju. Tym bardziej miło jest spotkać kogoś tak zakręconego na punkcie czegoś, w tym wypadku akurat sprzętu elektronicznego. Chciałem zapytać mm, o to, bo mówiłem tutaj coś, co jest dla ciebie najcenniejszego, ale gdybyś miał wybrać coś, co było najtrudniejsze może do, do zrobienia, albo coś, co sprawiło ci największy kłopot, to, to który to był sprzęt, poza tym, co przed momentem też wymieniłeś, jako że jesteś informatykiem i, i z tą elektryką to czasami różnie bywa. Był jakiś przedmiot, który sprawił sporo problemów?
No, ja myślę, że z tych tutaj co są, czy ogólnie?
Ogólnie rzecz biorąc, możemy wymienić któryś z tych, które się tutaj znalazły.
Z tych, no to tutaj ten radioodbiornik Giewont, bo on po prostu, no, nie działało w nim nic. Jak się przełączało, bo tam są takie przełączniki zakresu, no to tylko było buczenie słychać. I dojście do tego, co było przyczyną, bo tam jest dużo takich małych elementów, oporniki, kondensatory i tak dalej. I ja jako osoba, która nie jest wykształcona w tym kierunku, musi to mierzyć na piechotę, czyli wylutować, sprawdzić, wlutować. I tak jest to bardzo, bardzo czasochłonne, no ale jak już się trafi na ten opornik czy kondensator, który jest załóżmy uszkodzony i radio gra, no to to nie da się z niczym porównać, nie?
Właśnie, to jest chyba największa satysfakcja, kiedy przynosisz to takie smutne, zepsute, zdezolowane do domu i kiedy później po tym włożonym wysiłku to zaczyna działać, to chyba jest największa satysfakcja.
Tak, tak, jest, jest, jest wtedy taki pozytywny zastrzyk, bo nieraz też to jest, frustruje to człowieka, no bo jeśli się siedzi, załóżmy, nad radioodbiornikiem trzy, cztery, pięć, sześć dni i nie idzie tego zrobić, no to najczęściej się wszystko rzuca w kąt i za godzinę wracam i kolejne dwie, trzy godziny siedzę nad tym, nie? No mam takie samo zaparcie, że no chcę te przedmioty re- reanimować, tak? Bo, bo jest coraz mniej tego i za parę lat no nie będzie tego już.
Ten ostatni, najnowszy twój, twoje dziecko, bo tak mogę powiedzieć, to opiekacz. Widziałem, bo, bo z zapartym tchem śledzę to, co wrzucasz na internet. Opiekacz, historia jego, skąd się u ciebie wziął?
Opiekacz kupiłem na targu staroci. No, leżał też w częściach oczywiście. No i cena była dość atrakcyjna, bo, bo to było piętnaście złotych za taki opiekacz, no ale tylko wiadomo, jaki był stan. To sprzedawca powiedział, no, że stan to właściwie to no, nie, nieznany, tak? No po, po przyniesieniu do domu okazało się, że grzałki grzeją, tylko rożno, się, rożno nie działa, silnik był uszkodzony. No ale to się udało naprawić. No i opiekacz aktualnie działa, jest w pełni formy, no nic mu nie dolega już.
Pod tymi informacjami, które wrzucasz na, na swoją stronę, w komentarzach można przeczytać, przynajmniej ja tam znalazłem takie komentarze, czarodziej, lekarz, to chyba miło słyszeć takie komentarze, prawda? Czytać takie komentarze.
No właśnie widzę, że ludzie jak oglądają te moje posty, no to też dużo ludzi przypomina sobie te, te przedmioty, no bo to kiedyś to były przedmioty Jakby użytku powszechnego, tak? Ludzie nie zwracali zbytnio na to uwagi, no jest grzejnik, jest, tak? A teraz tak z takim sentymentem ludzie farelkę, o to się miało, tak?
No jest to na pewno miłe, jest to sympatyczne. Myślałeś kiedyś o tym, żeby uczynić z tego źródło dochodu, żeby to sprzedać w jakiejś perspektywie, czy raczej nie?
Nie, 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 nie. Te, te jakby egzemplarze, które ja zbieram, to ja tylko dla siebie je robię, tak? Bo, bo
A odzywał się ktoś do ciebie, że nie wiem, chciałby, żebyś mu zrobił na przykład taką farelkę, bo też czuje do tego sentyment, albo
zdarzało się w ubiegłym czasie, ale ja odmawiałem. Ja po prostu robię przedmioty dla siebie, tak?
yy, polujesz na jakiegoś białego kruka? Masz coś takiego, co chciałbyś, yy, masz coś na, takiego na oku, co chciałbyś mieć w swojej kolekcji?
Nie. Aktualnie nie. Nie mam takiego czegoś. Generalnie ja wyznaję taką zasadę mm, przy renowacji tego, tych, tych egzemplarzy, że staram się do końca ratować każdy egzemplarz. Bo też są takie szkoły, tak ludzie robią, że jak reaktywują jeden, to na przykład robią z jednego odbiornika, z trzech odbiorników jeden. Ale te wtedy znów mamy dwa, odbior- dwa odbiorniki mniej, tak? Które można by jeszcze uratować. Staram się właśnie każdy odbiornik do końca o niego walczyć, no bo wiadomo, że jak już jest, nie wiem, popalona płytka czy coś, no to już raczej się tego nie uda zrobić, tak? Ale nie, nie mam takiego czegoś, co chciałbym mieć wyjątkowego. Nie.
Korzystasz czasami z tego w domu, nie wiem, słuchając radia, czy próbując odkurzać, czy to jest taki relikt, który stoi gdzieś tam i...
Nie, ja jak najbardziej korzystam. I farelka jest w użyciu, i zdarzy się, że odkurzacz jest używany. Jak najbardziej.
No teraz, teraz farelka się przyda, szczerze powiedziawszy. Tutaj mamy jeszcze między innymi coś dla pani, jak mówiłem na wstępie, suszarka to wygląda praktycznie rzecz biorąc jak nowe, biorąc pod uwagę opakowanie i tak dalej.
Tak, to, to akurat nie jest, to jest akurat, dostałem od, od babci, więc no tego nie uratowałem akurat. No ale, ale fajny akcent taki z przeszłości, nie?
Naj, najstarszy okaz, który jest w twojej kolekcji?
Najstarszy okaz, jaki jest w mojej kolekcji, mamy go tutaj, to jest ten odkurzacz Gamma. To jest pięćdziesiąty trzeci rok.
Jak nowy.
Tak, no to no praktycznie był no, trupem, tak? Bo był silnik spalony, no nie działało nic w nim.
I dzisiaj działa.
Tak, działa, jest w pełni sprawny.
Można odkurzać.
Można.
Yy, jak, tak jak powiedziałem, jak ogląda się to, słucha się ciebie, to, to łezka wokół się kręci, bo można sobie y, zrobić kawę, można y, trochę się schłodzić, chociaż dzisiaj bardziej stawiamy na farelkę, bo taka temperatura za oknem, posłuchać radia, przy okazji posprzątać, a jeszcze można coś wyprasować, bo, bo mamy tutaj przecież żelazko i jeszcze przyniosłeś tutaj coś takiego, yy, co właśnie, co, bo widziałem tutaj, że przeźrocza też tutaj są, nie wiem, czy to będzie widać, jak to pokażemy tak.
Przeglądarka do automatycznych przeźroczy.
Coś podobnego miałem w domu, co prawda innej produkcji. Kiedyś, kiedy był utrudniony dostęp do telewizji, kiedy telewizja była czarno-biała, to była taka namiastka właśnie czegoś kolorowego, prawda? Wracasz czasami do tego, do takich rzeczy, przeglądasz sobie te, te przeźrocza, którymi dysponujesz?
Tak, tak, ja, ja ogólnie staram się Staram się obcować z tymi przedmiotami. Po, po wykonaniu renowacji, no to to jest takie triumfalne, gdy można posłuchać radia, czy na przykład, nie wiem, yy, takim zefirem się schłodzić, tak? I ja korzystam normalnie z tych rzeczy i też staram się pokazywać, czy dziewczynie, jak to kiedyś było, bo ona mało ma kontaktu z takimi rzeczami. No a teraz, no to już, już siłą rzeczy, nie?
Gdzieś jest tam ta, ta górna granica, gdzie powiesz już, no, nie ma już miejsca, nie mam gdzie tego, to już będzie, nie mam gdzie tego schować, to już będzie ostatni egzemplarz, czy, czy raczej ciągle coś nowego jest?
Powiem tak, kiedyś sobie powiedziałem, że nie będę już brał odkurzaczy, jak będą. No ale to jest i tak nieprawda, no bo jak widzę ten odkurzacz i mogę go naprawić, no to i tak go biorę, tak? No nie wiem, no jakoś się kombinuję tak, żeby to miejsce jednak było.
I pięknie. I teraz, szanowni Państwo, udowodnimy, że te y, sprzęty, które tutaj się znalazły, że one działają. Wszystkich, tak jak powiedziałem, nie jesteśmy w stanie zaprezentować, ale namiastkę, tak? Łukasz nam za moment wskaże, który możemy podłączyć. Ja sobie tutaj przygotowałem specjalnie przedłużać, żeby, żeby się za bardzo nie przemieszczać. Proszę bardzo. I za chwilę sprawdzimy. No, odkurzać tu nie będziemy, bo akurat nie, nie mamy tutaj na, na stanie dywanów, ale możemy posłuchać radia, możemy zobaczyć, jak na przykład działa ten wentylator, albo sprawdzić, jak fale, farelka grzeje, choć tutaj temperatura w naszym studiu jest zupełnie wystarczająca. To od czego zaczniemy, Łukasz? Co możemy pierwsze zaprezentować?
A to możemy od radioodbiornika zacząć. Od tego tutaj tarabana.
Będziemy musieli tutaj się jakoś wspomóc, ale mam nadzieję, że damy radę.
Tutaj jest przewód.
Mogę włożyć.
Tak, jak najbardziej.
Wkładamy przewód, uwaga. I co tam będziemy odbierać?
Ustawiamy na zakres U K F, czyli na, na aktualny nasz. Stare radioodbiorniki były, były strojone na zakres niski, czyli od sześćdziesięciu sześciu do siedemdziesięciu trzech megaherców. Dzisiaj ten zakres jest większy, jest osiemdziesiąt siedem do stu ośmiu, czyli praktycznie każde radio, które wyszło po, do roku osiemdziesiątego dziewiątego, trzeba przestroić. Akurat ten egzemplarz tarabana jest przestrojony, tylko ja nie wiem, czy bez anteny
O, coś słychać, coś słychać.
coś, coś łapie. Słabo, bo słabo, ale
Kilka rabaty nawet do dwudziestu czterech tysięcy złotych. Więcej na No, bez anteny rzeczywiście może to być utrudnione, ale jak Państwo widzą, a raczej słyszą w tym wypadku, działa, jest.
coś, coś tam łapie.
Yy, można sobie, yy, podłączając antenę, posłuchać yy, radia z tamtej epoki bez, bez żadnych problemów.
Jak najbardziej.
Okej, to co jeszcze możemy tutaj zaprezentować naszym widzom, yy, udowodnić i pokazać, że to, że to wszystko działa. Moglibyśmy coś poprasować, ale to w naszych warunkach studyjnych nie będziemy tego próbować, ale jak Państwo widzą, jest yy, żelazko w całkiem dobrej kondycji i można sobie coś yy, wyprasować. Próbowałeś? Działa?
Próbowałem żelazko z termoregulatorem, tak, sprawne jest.
Koszulę można wyprasować bez żadnych problemów.
Można, jak najbardziej.
E, Okej, no to odłożymy na chwilę te żelazko, a tu jeszcze co, co Łukasz byś nam zaproponował jeszcze?
To możemy pokazać ten termowentylator Farel.
Te termowentylatory posiadały dwa biegi, y, które sterowały jakby samym wentylatorem i były dwa, dwa jakby biegi, które sterowały grzałką. W tym, w tym modelu akurat jest tylko jed, jeden na... na... O.
Rzeczywiście działa, szanowni państwo, potwierdzam.
Far, farelka grzeje.
Farelka grzeje, jest super. Ok. To jeszcze jakiś jeden sprzęt na zakończenie, żegnając się z naszymi widzami, co moglibyśmy tutaj jeszcze, Łukasz, yy, zaprezentować.
To może ten mikser. Mikser tutaj. To jest akurat młynek do kawy, tak.
Ja podłączam, wkładam.
No te miksery miały właśnie trzy stopnie jakby prędkości. I tutaj właśnie ciekawostką jest fakt, że można, to jest młynek do kawy. To się wkręcało tutaj, na, na froncie i normalnie można było mielić kawę.
I można sobie zrobić kawę. Jak ktoś nie chce używać takiego młynka, może sobie użyć takiego y, tradycyjnego. Y, kiedyś pewnie w naszych domach znajdowały się w większej liczbie, choć przyznam szczerze, że taki młynek jak tutaj przyniosłeś ten jeden, to moja mama do dzisiaj taki w domu ma i korzysta często, tak więc to nie jest tak, że, że te sprzęty gdzieś zniknęły i już ich nie ma zupełnie. U ludzi, którzy są nieco starsi, nasi, naszymi rodzicami czy babciami, to często można jeszcze ta, takie rzeczy znaleźć.
Zgadza się, tak.
No to pięknie. Powiedz mi, czyli mam rozumieć, że to tak do końca świata jeden dzień dłużej, bo nie ma jakiejś tam górnej granicy. Dopóki będzie miejsce, dopóki będziesz miał zapał, dopóki będziesz miał ochotę, to mam rozumieć, że taką reanimację, reaktywację będziesz przeprowadzać i cieszy to przede wszystkim oko, to satysfakcja.
Tak.
A jakby jeszcze wrócę do tego pytania, bo gdyby rzeczywiście ktoś przyszedł i dał ci takie konkretne pieniądze, to, to skusiłbyś się, żeby któryś z tych sprzętów się pozbyć, czy to po prostu jest dla ciebie rzecz bezcenna?
Nie, ja nie, nie sprzedaję tych przedmiotów.
Absolutnie.
Nie. Tych, tych przedmiotów, które są uratowane ze złomowiska czy ze śmietniska, nie są na sprzedaż. To są tylko w mojej kolekcji.
To powiedz jeszcze, bo mówiliśmy tutaj o zakupie, czasami, tak jak powiedziałeś, za piętnaście złotych, czasami kupisz coś być może droższego i tak dalej, ale żeby zreanimować takie radio na przykład, czy taki wentylator, to jaki to jest mniej więcej budżet, jaki to jest zakres finansowy, jakimi pieniędzmi trzeba dysponować, żeby coś takiego tutaj przywrócić do życia?
Powiem tak, to zależy też od usterki, bo może być tak, że jeśli chodzi na przykład o taki wentylator, jeśli jest spalony silnik, no to bez przekładki silnika nie jesteśmy w stanie go naprawić, bo to, to są elementy raczej nienaprawialne. Jeśli chodzi o taki radioodbiornik, który tutaj jest lampowy, Relax, no to to Najczęściej się już teraz szuka dawców, czyli radio, które jest w jakimś opłakanym stanie, które można wykorzystać na dawcę, tak, części. No bo na, na popularnych serwisach aukcyjnych części, jeśli są, no to są drogie, tak? I też jest, jest ich już mało.
No nie da się ukryć, Łukasz, że moglibyśmy tak bez końca rozmawiać, bo mamy tutaj przecież jeszcze kalkulator, o, o którym nie wspominaliśmy. Tak jak powiedziałem, mamy tutaj wentylatory, które też, tak jak wspominaliśmy, działają. Są tutaj suszarki, są tutaj odkurzacze. No wszystkiego nie będziemy załączać. Moglibyśmy tak bez końca rozmawiać, bo każdy z tych przedmiotów ma jakąś historię i ty pięknie o tym opowiadasz. Można by tak było bez, bez końca, bo przecież tutaj jest podobny bliźniaczy w zasadzie odkurzacz do tego, o którym wspominałeś, który jest tam u góry na naszym stoliku.
Tak, to jest tylko model, model wyższy, tak, Gamma dwa.
Właśnie, ale też ma swoją piękną historię. Te przedmioty mają duszę, takich już dzisiaj nie spotkamy. Mało tego, przypuszczam, że te przedmioty, które dzisiaj są dostępne do, na rynku, to za trzydzieści czterdzieści lat no, nie będą chyba do zreanimowania. Pytanie, czy ktoś będzie chciał je reanimować, bo to jest rzeczywiście jednak sentyment, to jest coś pięknego, to jest nasza, nasza historia, bo nie jest to chińskie, to jest przede wszystkim polskie.
Tak, to jest wyprodukowane w Polsce wszystko.
Nie wiem, czy coś jest w twojej kolekcji, co nie jest u nas produkowane, co nie było u nas produkowane. Masz takie, taki okaz?
Nie, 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 nie. Przez chwilę miałem, zbierałem rzeczy ze Związku Radzieckiego, ale nie czułem takiego jakby satysfakcji zbierając. Nie, wolę po prostu nasze polskie. Tutaj nie mam w ogóle w kolekcji chyba na chwilę obecną przedmiotu, który nie pochodzi z polskiej produkcji.
I to też jest piękne i to też jest fajne, bo to pokazuje, że w, że w Polsce też można było, że nadal y, można i że takie cuda kiedyś u nas powstawały, mimo że nie było łatwo. Szanowni Państwo, to był program Gość Dnia. Moim gościem dzisiaj człowiek pozytywnie zakręcony na punkcie tego, co tutaj widać, a więc na punkcie przywracania drugiego życia przedmiotom, które kiedyś stanowiły świetność, kiedy, które kiedyś znajdowały się w naszym otoczeniu. Łukasz Schön był moim i Państwa gościem.
Dziękuję.
Pięknie Ci dziękuję za wizytę. To wszystko.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, do widzenia.